Idź. Uspokój się, idź.
Witajcie, przejrzeliście nas. Jesteśmy u Henia.
No i tak jak sądziliście, przejęliśmy jego hektary. <laughs> Ale to było sprytne, ale już za późno. Henio już odjechał w siną dal na swojej klaczy, Baśce. No i co? No i teraz zakładamy tą naszą ekowioskę. <laughs>
Zakładamy ekowioskę, bo jesteśmy parszywymi świniami.
Jesteśmy świńską parą.
Świńska para eksperymentalskich. Pozdrawiamy Was.
Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie chce mi się tego słuchać.
La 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 la.
To dzięki, Heniu, za te hektary.
Heniu.
Fajnie było się znać.
Czekajcie no. Henio nam odstąpił swoją ziemię, swoje hektary.
Będziemy teraz ekowioskę zakładać.
Żartujemy, no żartujemy, żartujemy.
To się nie nagrywa w ogóle.